Mity na temat steków, część piąta. Teoria jest taka. Obsmażamy mięso z obydwu stron i zamykamy pory. Dzięki czemu soki zostają w mięsie i jeśli teraz nakłujemy lub nie daj Boże natniemy steka, to wszystkie soki wyleją się i my zostaniemy z suchym jak podeszwa buta kawałkiem mięsa. Tą teorię wysnuł w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku niemiecki chemik Justus von Liebig. Nie wiedzieć czemu świat przyjął tą teorię i do dziś można ją znaleźć nawet w podręcznikach do technikum gastronomicznych. A jaka jest prawda? Obsmażanie mięsa nie zamyka magicznie soków w środku. I teraz coś, co na pewno rozgrzeje sekcję komentarzy pod tym filmem. Uwaga, możecie na spokojnie przewracać steki widelcem i nie, stek nie zrobi się przez to suchy. To nie jest balon z wodą, jak niektórzy sądzą. Powiem więcej, jeśli chcecie sprawdzić stopień wysmażenia steka, a nie macie termometru z sondą, to możecie mięso naciąć i zaglądnąć do środka. Nie będzie to miało żadnego wpływu na soczystość mięsa. Wierzcie mi, próbowałem niejednokrotnie. Jest to moim zdaniem najlepsza metoda kontrolowania stopnia wysmażenia dla początkujących.